Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnej misji Renegade Ops. Z tej strony Ślepy, a po drugiej stronie dwóch wyjątkowych graczy, czyli
Halo!
Iagik i jak.
Czyli ja i mój synek Kacper, witamy was wszystkich serdecznie. Dobra, ja już odpalam serwer, dołączamy, misja piąta. Zobaczymy, jak nam w trójkę pójdzie. Dawno nie graliśmy, w sumie w takim zestawie.
Zobaczę, jaki ten koleś sam jest.
Kacper wziął kolesia z Half-Life'a.
Kacper, tam musisz wcisnąć, potwierdzić e, gotowość.
Gdzie?
No.
Enter musisz wcisnąć, wiesz? Wciśnij Enter.
O!
O, już.
I startujemy.
Zapomniałem o tym powiedzieć.
Hmm.
<laughs> Kacper tam lizaka zawzięcie.
Hmm.
Sie.
<laughs>
I to jest lepsze niż moje z zębami.
Te...
Mayday! Mayday! We're going down! Up ahead, dried up riverbed. Gonna try to put her down there.
Wow, niezła kraksa.
Konkretna.
Damn it, a prisoner transport.
Who will die first, I wonder? You or that weakling Ganawi?
Mm, to napieramy.
Śmiało można powiedzieć, że dzisiaj gramy w trzy pokolenia graczy, tak? Gdyż Kacper jest najmłodszy, a najstarszy, ślepy pośrodku.
Mhm. Ty wujek, jaką postać wybrałeś?
No jak zwykle Krystal.
Krystal. To jest krystal?
Tak, to jest Krystal.
Jakiś inny wózek.
Kacper, gdzie jesteś?
No tak. Ja mam takie pająki.
Może w innym... No ale chodź, jedź do przodu, hej. W drugą stronę. No takie pająki, takie nie wiadomo co to za stwory są.
No.
Dajemy, dajemy.
Spory z Half-Life'a.
Ślepy tam już pomknąłeś do przodu, widzę.
Mhm.
Ja odradzam takie pająki.
Odradzasz?
No.
Fajne są, podoba ci się postać?
No, one za mną tak chodzą ciągle.
No chodzą, chodzą. To są twoi aniołowie stróże, tak? To się tak mówi.
Ryan's forces, these renegades.
Kurde, ale pojechałem dziwnie. Trochę się...
The fools will try to rescue him.
Jedzie.
Za
No, ja, ja...
Make sure they do not succeed.
mną tak biegną.
Your own lives depend on it.
Świetnie, utopiłem samochód.
Hmm.
Ale one...
Dobra, to ja w takim razie...
Ale te pająki się rozpadają.
No one nie są wieczne.
Szkoda, nie? To bym sobie zrobił całą armię.
Nie chcę już do wody. Ale powiem szczerze, że na padzie jakoś mi się dziwnie jeździ jednak. Dzisiaj pograłem na klawiaturze lepiej jakoś mi szło. Znaczy też już musiałem się przystosować, więc
O, jeden pająk się zgubił.
teraz gram na padzie, a ogólnie na klawiaturze... Kurczę, daleko jadę i nic się nie dzieje. Ty, Kacper jest przede mną nawet.
<laughs>
Eee. No to ładnie mnie cofnęło.
Chyba przejechałeś moje pajączki.
Przykro mi. O, to już widzę.
Albo się rozpadły.
Grubsza potyczka była. <laughs>
No, rozpukałem jeden czołg, taki duży, fajny, strzelający.
Eee. Mogę dać wypróbować moje pajączki.
A te pająki coś w sumie robią? Co to są za stwory? Jakieś glutobiegi.
Chyba jakieś bioszopy.
Bishopy mówisz?
No. A no tak!
Persistent fools.
Szyb.
Teach them a lesson. Play with fire and expect to be burned.
Uja, ale pająki zabijają. Nieźle się sprawują.
To zadowolony jesteś z Gordona, bo ten twój bohater tak się nazywa, Gordon.
O!
O, czas, czas. No to już musimy się sprężać jakby.
No i pająki mi się pokonały.
Chyba się palę.
Jak można się palić?
Wiesz co, jak... Można, jak cię dopadną kolesie z miataczami, z miotaczami właściwie, nie miataczami. <laughs>
Hm.
Polska mowa trudna języka.
No, trudniej mi się tą postacią gra. Już zginąłem raz.
O, pajączki. Skąd to moje pajączki?
Czas, czas. Dawaj, Kacper, do przodu, bo tu sami giniemy, a ty nam w ogóle nie pomagasz.
Ej, gdzie wy jesteście?
Jedź za strzałką czerwoną, to nas znajdziesz na pewno. Taka czerwona strzałka, która cię prowadzi. Jak będziesz za nią jechał, to nas znajdziesz.
Nie możemy teraz po ciebie zawrócić ani zaczekać, bo nie wykonamy misji, wiesz?
A jak ja nie, nie zdążę?
No to przejdziesz z nami, wiesz, nie walcząc, tak? Nie ma problemu. Muszę Kacprowi też jakiegoś pada właśnie od Xboxa nabyć. Myślę, że wtedy będzie mi się grało jednak lepiej.
Mm.
Znaczy, no bo sterowanie na padzie jest rzeczywiście takie intuicyjne, nie?
No na pewno.
Tam, gdzie chcesz jechać, tam wciskasz i w tamtą stronę kręcisz bączki. O, lecz, ja nie lubię.
Deploy rocket choppers. Show them the price of death.
Ja tam nie dojadę.
Dojedziesz, dojedziesz, staraj się.
Staram się, ale ciągle padam w jakieś rzeczy. Odrodziłem se pajączki.
Dobrze. Tak, ja powiem szczerze, że też jak tam na chwilę grałem kimś innym niż Krystal, to źle mi się grało. Każdy przyzwyczaja się do postaci, tak? Tak jak mówiłem, w pewnym sensie chyba utożsamiamy się z tymi postaciami, tak? I... Znaczy, mnie się w Krystal w tej aucie ta obrona podoba, tak? Znaczy to, to, to pole siłowe, które tam przez chwilę mnie broni. Czyli jak mam ciężką sytuację, wciskam i jest dobrze. Nie przejechałem ludzików, chyba po nie wracam. Ale się obijam. A, ludziki, ludziki, jak ja lubię przejeżdżać.
A ludziki! Tak, no to ja wypuszczam pająki i zabijają ludzika.
No właśnie, ludzi.
Mhm.
Super układ.
Nie dla ludzika.
Na padzie przez mosty za bardzo <laughs> nie umiem przejeżdżać. W ogóle się strasznie rozczłonkowaliśmy. Ja jestem gdzie indziej, ty też ślepy gdzie indziej. Kacper w ogóle gdzie indziej.
Z pająkami.
Jakoś tak powinno być łatwiej, a nie jest. Nie? A, zapominam o turbo. <laughs>
No i ja się zablokowałem.
Jak to? Na czym? Ja wpadłem do wody. Do wody nie wjeżdżaj, wiesz?
Wiem o tym. Ale chyba wyjadę. Tak, wyjeżdżam. O kurde.
Bo ja już raz zginąłem na, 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 na... Znaczy zablokowany w wodzie.
Ja chyba wyjadę.
Glad to see you. Get me out of here.
Tu iść, tu iść, tu iść. Nie, no ja stąd nie wyjadę.
Co tam, Kacper, się rozpadło biurko?
Pająki.
Dobra, właśnie to jest to, co lubię w Krystal najbardziej.
I planted a tracking chip on Ganawi.
Ja teraz do, wa- do was nie, w ogóle nie dojadę.
Let's go get him.
Nie denerwuj się, staraj się.
I tak, ja próbuję wszystkiego.
O. Próbuj, próbuj.
Jakbym tu nie wjeżdżał, to by było...
Ach, no i fizyka tego samochodziku, no czyż nie jest urocza? Podskakuje radośnie. Wow. Dobrze, ty rozwalaj, ja będę groszki sobie zbierał. <laughs> Czołg?
Musicie skończyć tą misję beze mnie. Strzelam do tych pająków. O, wyjechałem!
Dawaj do przodu, nie baw się w pierdoły, tylko jedź tam za strzałkami.
Na szczęście wyjechałem.
Wow! Trochę nie wcelowałem w drogę. Czołg, czołg, czołg.
Ja do was jadę, nie wiem, czy wiecie.
Wiemy, wiemy.
Ty helikopter był!
Czek- Czekamy od dwóch dni na ciebie. Znaczy jaki helikopter? Który cię atakował, czy który mogłeś wziąć?
Tak, helikopter mnie atakuje. Gdzie ten helikopter, kurde? Dzięki, że mnie zostawiacie z helikopterem.
Nie ma problemu, cała przyjemność po naszej stronie.
Ja na szczęście... Ło! I spadłem.
O. Ale jak to? <clears throat> Nie mogłem tego, tej bramki przejechać, ją trzeba było rozpukać?
Tak, tak.
I co?
No i nic, i przejechaliśmy dalej.
No dzięki, że mnie naprawdę zostawiacie.
Wiesz co?
Helikopter to był czat.
Poczekamy na Kacpra, bo teraz nasz czas nie gniecie, to możemy poczekać chyba, nie?
No dobra. <clears throat>
Rozpukamy wszystkich i Kacper, jedź za strzałką, czekamy na ciebie.
Właśnie jadę, ale czasami wypadam z toru.
Dobra.
Jadę jak strzałka wskazuje.
Fajne, jak robisz pełne trzysta sześćdziesiąt analogiem, to fajnie takie bączki kręci, nie?
No to jest super. Na klawiaturze to jest chyba ciężkie albo nie, wykonalne.
O! Pająki się odrobiły.
Nie, nie, nie. No ja na klawiaturze próbowałem, nie udawało mi się. No jedziesz, jedziesz, mistrzu?
Jadę właśnie. Czy kto...
Ja Kacpra nie widzę na mapie w ogóle.
Ktoś do mnie strzela. Brawo.
Można mapę powiększyć, czy nie?
Chyba nie.
Kacper, rusz się na mapę, bo rzeczywiście nie widać cię na mapie. O, czas, dobra.
Mamy czas.
No ruszam się właśnie.
No, musimy zasuwać.
Ło kurde. Ciężarówka ognista. Brawo, dzięki. Spłonę, spłonąłem.
Complete. No.
What the? Holy...
Czyżby to już koniec misji?
It's a live warhead!
Ale miałem przycinkę, nie
Get us out of
Ale
wiem, co się
here!
dalej.
stało.
Now!
Ale będziemy i tak.
Czasami tak jest, wiesz.
Ale i tak dalej.
Ja teraz nie wiem, co się stało, ale okej.
O kurde. Wow! O kurde. Ja...
Zginęliśmy wszyscy?
No.
No tak.
Chyba uciekamy. Kacper, musimy uciekać, no.
Wow! trzydzieści sekund.
O.
O, udało się.
Teraz już mniej. Tak! Misja wykonana!
Tak, tylko ja się zamroziłem w połowie przeskoku.
Ja też.
I nie wiem, co dalej. Czyżby...
A ja jak jechałem, to się zamroziłem. Fajnie.
Ah, damn it!
Hmm.
This bastard's been calling the shots so far, but not anymore.
Tam.
Now, we put a major hurt on him. We're going to the Kabi Mountains. Pack it up!
O, no to króciutka misja była. No nawet dobrze, bo ja się omęczyłem.
dwanaście minut.
Ale dalej.
<laughs> No to najkrótsza w sumie taka. Czyli tak naprawdę teraz... Czy nagrywamy może jeszcze jedną misję od razu? Jak myślicie?
Tak.
Tak? Jedziemy jeszcze jedną?
Ale w- no to i tak musimy to podzielić, tak, no.
Mhm.
No to podzielimy. W takim układzie dziękujemy w tym momencie za uwagę i zapraszamy na misję szóstą niebawem. Pewnie nakręcimy ją zaraz. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Hej, hej, na razie.
Pa.